Witajcie, jestem Obsession Octopus. Zapamiętajcie to. Każdego dnia w polskich lasach dzieją się tragedie. Nie jedna tragedia, gdyż to byłoby zbyt mało emocjonujące. Wiele tragedii. Każdego dnia giną setki małych, bezbronnych wiewióreczek. Oczywiście nie mówię zdrobnieniami, by wpłynąć na emocje, a smutna muzyka w tle wcale nie ma mi w tym pomóc. Śliczne wiewióreczki giną każdego dnia od zabłąkanych meteorytów, które wypełniają niebo. Pomóż wiewióreczkom. Dzięki twojej pomocy, tak, twojej indywidualną osobą, do której zwracam się osobiście, by mieć jeszcze większy wpływ emocjonalny, wiewióreczki mogą być bezpieczne. Wystarczy, że wpłacisz nieokreśloną, aczkolwiek wysoką sumę na podane konto, by wspomóc kochane wiewióreczki w walce z meteorytami. Dzięki twojej pomocy szpitale będą w stanie zakupić parasoleczki ochronne dla naszych leśnych przyjaciół, by dać im szansę przeciwko tragedii. Jak widać w tej realistycznej rekonstrukcji zdarzeń, wiewióreczki, słodkie i kudłate, nie mają szans przeciwko meteorytom. Jednak dzięki twojej pomocy i zakupieniu parasoleczek ochronniutkich, złe, okropne, ohydne, straszne i w ogóle negatywne meteoryty nie będą stanowiły już zagrożenia. Wcale nie staram się wyolbrzymić problemu poprzez stosowanie wielu negatywnych przymiotników. Spójrz na tę wiewióreczkę. Jest słodka, puszysta, bezbronna. Ma kochającą rodzinę i przyjaciół. Całe życie przed nią. Jeśli nie ogarnęły cię jeszcze emocje, to jesteś bezdusznym, złym socjopatą bez serca i na pewno trafisz do piekła. Tylko dzięki tobie i oczywiście mnie, który rozpoczął tę akcję, którą będę każdemu wypominał, wiewióreczki zostaną uratowane. Oczywiście powtarzanie dzięki twojej pomocy wcale nie ma utwierdzić się w przekonaniu, że jesteś najważniejszy. Pamiętasz, jak się przedstawiłem? Oczywiście nie zrobiłem tego, byś mógł potem kojarzyć moją osobę z tą wspaniałą akcją charytatywną i bym ja sam mógł jej używać jako argumentu przeciw każdemu, kto wytknie mi jakikolwiek błąd, nawet taki niezwiązany z samą akcją, która oczywiście jest dowodem mojej dobroduszności i wcale nie ma wpłynąć na twoją ocenę mojej osoby i tym samym zwiększyć liczbę subskrypcji przez samo wpływanie na emocje. Pamiętaj także, że każdy osobnik sprzeciwiający się mojej akcji bądź mnie samemu jest złym, bezdusznym trollem i hejterem mieszkającym w piwnicy rodziców. I wcale nie mówię tak o nich przez moją niską samoocenę, konieczność wyparcia się własnych negatywnych cech i narzucenia ich na innych, czy by zrobić z siebie ofiarę, by zyskać twoją sympatię. W końcu to oni nie chcą pomóc biednym wiewióreczkom i to oni zazdroszczą mojej odznaki honoru, którą od teraz będę nosił i którą będę się chwalił. Jestem twoim jedynym autorytetem i każda akcja charytatywna związana z moją osobą jest doskonała i nie powinna być kwestionowana. Nie uważam cię za idiotę, dlatego przypomnę ci, byś nie zapomniał zasubskrybować mojego kanału, polubić filmu i zostawić komentarze o tym, jaki jestem wspaniały, by jeszcze bardziej nadmuchać moje ego i bym sam skorzystał na akcji, zarabiając na dobrze wypozycjonowanym filmie, na którym przez całkowity przypadek mogę umieścić reklamy. Łapki w górę, psie!